I teraz ostatnia szansa naszego Equinoxa, że może się jednak obronić na dużej cewce magicznym programem Gold, więc tak to zrobimy. Wyłączamy dyskryminację, czy robimy podobne, podobne ustawienie jak tam?
Tak.
Albo słyszymy kolor, albo nie słyszymy nic, po prostu, tak?
W tamtym na prospectingu się nie da, tam słyszysz żelazo po prostu. Ale tu niestety w trybie Gold masz dźwięk na wszystko taki sam, więc musimy wyłączyć dźwięk żelaza, bo...
No, jest jeden dźwięk. Ale rozmawialiśmy kiedyś z twórczynią właściwie tego, tego oprogramowania.
Tak, tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy dziewczynę. To była
Prosiliśmy o to, żeby... żeby s...
wprowadzono drugi dźwięk dla nas.
Ale to chyba nie tak działa, bo to będzie też pseudostatyk jakiś prawdopodobnie.
No, w tym momencie. No, ale może się kiedyś coś pojawi. Dobra. Przypompuję sobie.
Masz ustawiony ten, nie?
No, mam, mam, mam. Już tutaj.
Zobaczcie, jaki jest odczyt gruntu, totalnie inny niż było.
Ja sobie na pole dwa, przepraszam. A miałem dać golda, nie? Pyk. Jeszcze raz. To już mamy. I teraz, tak jak Mirek zasugerował. A nie, podciągnął podobnie.
Tak, tak, będzie podobny. Jest troszkę niżej, widzisz? On go ujął, bo tam jest siedemdziesiąt dwa.
Dobra. I reaktywność wszystko zostawiamy to samo.
Zostaw tak samo. Zobacz, jak masz ustawione w ogóle.
No bo mam inaczej. Czwóreczkę. Miało było siedem, nie?
No daj sobie na sześć, sześć.
sześć. I co? Tam była jedyneczka, nie? Albo choć.
Tak.
Pyk.
To są ustawienia, które bardzo dobrze tutaj działały.
Działają.
Na siódemce może było...
Yy, jedyneczkę wracamy, czy zostawić sobie? Jak myślisz?
Jak uważasz? Jak, jeżeli chcesz kopać koks i nie boisz się kopania koksu w dobrym polu,
Ale wiemy, że możemy to powiedzieć, że głębokie depozyty ten nasz cudowny Equinox daje na jedynkę, dwójkę.
e, granica zasięgu w Equinoxie daje, tak jak mówisz, jeden dwa, to nie tylko depozyt.
Hmm.
To może być coś bardzo, bardzo głębokiego na granicy zasięgu.
Znaczy głęboki cel, tak.
I to jest różnica między Whitesem a Equinoxem, e, że Whites daje te głębokie cele graniczne na plus dziewięćdziesiąt cztery.
Śledzimy grunt?
Proszę?
Śledzimy grunt, czy nie?
Włącz sobie śledzenie, żeby było tak jak w innych programach.
Dobra, no to ja byłbym gotowy.
No to spróbuj od tego kamienia magnetycznego.
Czułość dwadzieścia trzy.
Tak jest, stabilnie, żeby było. A spunktuj.
Tu musi go coś pokazałby to na bank.
No nie, bo to jest kamień magnetyczny, on to traktuje jak żelazo. On ma osiemdziesiąt...
Ale I D daje sześć siedem cały czas.
No, ale nie chce dać sygnału do kopania.
No i sygnału nie daje, no.
Dlatego, że to jest tak, jakby było przyłożone żelazem.
Dobra.
Zademonstruj, co się dzieje obok, jak tu jest śmietnik.
No i sami musielibyście zdecydować, czy w takim trybie jesteście w stanie chodzić.
Dosłownie. Tu kopiemy, tu kopiemy, tu kopiemy, tu kopiemy, tu kopiemy, tu kopiemy i tak bez końca. Dlatego powiem wam szczerze, że osobiście tryb Gold w takiej wersji z tym jednolitym audio na żelazo nie przemawia do mnie. A nie jesteśmy teraz w stanie sprawdzić właściwie, czy te wszystkie kolorki, które tam niby wyskakują, czy to faktycznie są małe śruty, czy coś.
Jest trudne.
Co?
Eee, masz zakłócenia jakby z telefonu chyba, nie? Masz telefon przy sobie?
No, no zawsze chodzę z telefonem, więc...
No to jak chodzisz tak, to tak robimy. Tak mi się wydawało.
Bo leżę.
No i teraz przejdź i ile rzeczy musiałbyś kopać?
A może tyle tych kolorowych rzeczy tu jest?
No nie, to by pokazały inne wykrywacze. Trudno to ocenić tak naprawdę. To tak, to, to. Ale
szesnaście siedemnaście.
może być jakiś kolorek.
Ewidentnie tak. Znaczy, no wiemy, że to dobrze działa, tak? No może faktycznie jest tyle drobnych kolorów jakiś... Nie wiem, nie, nie, nie jestem w stanie...
Znaczy wiemy, że dobrze działa, ale w praktyce wygląda tak, że jak wchodzimy w miejsce podobne jak to, po prostu się nie da szukać, bo to musi być w miarę czysto, tak, żeby można było używać tego programu. Bo tu jest zbyt duża odezwa gruntu według mnie.
No jak jesteś na, na pustyni... Hmm, co mam ci powiedzieć? Wykrywacz zrobiony w Australii na pustyni do szukania złota. Teoretycznie nie powinno być żadnych metalowych rzeczy, nie? Ale daje Rzymka najbardziej zdecydowanie I D stałe czternaście.
No, ważne jest, że ci dźwięk zatrzymał, nie? Z najścia normalnie walnęło.
Jeszcze raz. Z tej strony nie. Także tam musi być grubo maskowane czymś.
Ale już lepiej niż w pole dwa, nie?
No w ogóle nie, nie działa go. A tu jest I D piętnaście jedenaście, więc jest szansa, że go byście wydobyli. Coś sygnalizuje, ale gdzie on dokładnie jest? No nie dałoby stałego I D. Czekaj, bo mi dzisiaj wszystko je.
Jeszcze raz. Tak jak słyszycie, no ciężko to po prostu jest sobie zadecydować. Jest tak wiele podobnych sygnałów, one nie mają żadnego innego nasycenia. Jest to jednolity dźwięk, po prostu taki monoton o tym samym nasyceniu, więc dlatego naprawdę ciężko, ciężko po prostu chodzić w tym trybie.
Musiałby być mega spokojny.
Znaczy on jest w miarę spokojny, tylko że on naprawdę, on, dobrze wiemy, że on, tak, tak, ale on wyciąga, to ja na to, na to nie zwracam w ogóle uwagi, na to, jak chodzę.
No ale tamte popiskiwania są takie średnie, nie?
Na takie.
No ale tu już obok. Ja bym się bał, że mijam coś bardzo głębokiego. O, to. Pytanie, co to jest? Czy to jest grunt, czy tam jest jakieś żelazo, nie?
No to nie wiem, raczej się już nie dowiemy. Ale generalnie tak jak mówiliśmy, no jest to po prostu pewien dylemat tego programu, nie? Ale jeżeli chodzi o samo wskazywanie tych celi, których nie wskazywał na pole dwa, jesteś w stanie to osiągnąć, tylko później właśnie, ile musiałbyś spędzić czasu?
Tu wskazuje.
No właśnie. Ale są takie miejsca, gdzie ten tryb może być yy, bardzo przydatny. Na przykład, nie wiem, jesteśmy, yy, nie wiem, w starym jakimś yy, miejscu, gdzie są jakieś mury poukładane z kamieni, chcemy je przeskanować lub takie miejsca, nie? Można, można to użyć. I daje po prostu jakieś efekty, daje sygnały, a są miejsca, gdzie po prostu no, chcielibyśmy sprawdzić każdy sygnał.
Daje ich tak dużo, że nie jesteś w stanie wyłapać tych właściwych.
No to wiadomo, tutaj to akurat no teraz jest ok, jest czystsze pole po prostu w tym miejscu. Tu jest ok. Tu jest sygnał. Ewidentny sygnał.
Obok tam jeszcze? No, tak.
Tu jest sygnał. Tu też jest coś.
Pytanie co? Czy grunt, kolor, czy żelazo?
Kolor mały. Albo jakieś, że, y, dobrze wiemy, że ten wykrywacz pokazuje stare zardzewiałe żelaza, nie?
Tak.
Nawet gwoździe, takie malutkie gwózdki mega zmineralizowane są w stanie go niestety troszeczkę oćmić.
Można by było kiedyś spróbować F E bardzo wysoko ustawić, albo F dwa w ogóle.
Wiesz, jakbyśmy mieli taką nowoczesną halę wybudowaną do testów, gdzie wiesz, koryto mega czyste, wszystko przesiane, no ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić.
Uspokoić go. Ale to nie o to chodzi, bo warunki w rzeczywistości nie są laboratoryjne, to są dokładnie takie jak tutaj, nie?
Ale patrzcie, tutaj
No, zrób znajścia. No elegancko.
i on naprawdę w tym momencie separuje, nie? Znaczy, tak jak mówię, ja osobiście na tej cewce w takich miejscach gęsto za, zacedzonych nie, nie używam, ale na jedenastce z Goldem
No ale widzisz teraz, że jednak przewagę nad e, pole dwa w zasięgach w tak suchym gruncie ma.
ma, ma.
Czyli jeżeli wchodzimy na taką skałę jak tutaj, e, czyli wyschnięty grunt, warto chyba mm, spróbować tego programu Gold.
Pamiętasz, jak byliśmy na... Jak...
Tylko że Kosztem czegoś, nie?
No, no. Kosztem czegoś, nie? Ale wtedy może nie, nie masz na przykład żadnych sygnałów, a nagle pojawiają się te sygnały, zaczynasz je kopać, nie?
Tak.
Pamiętasz, że byliśmy na Detektivalu, była ogromna susza w Anglii i też zasugerowałeś, żeby chodzić na Goldzie. Chodziłeś chyba na Goldzie tam, nie?
Tak, chodziłem. Ja tam łapnąłem parę fajnych rzeczy na Goldzie, na tej, mówimy o tej willi rzymskiej, nie?
Willa Rzymska, tak, tak, tak.
Tak.
Na, na tym detektiwalu.
No też możecie na którymś z filmów zobaczyć, jak tam jest nawet komentarz, że ja na, nie potrafię na tym chodzić, nie?
Tak, tak.
Że się nie da. Pamiętasz?
Jest, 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 jest.
Tak.
No, to, no nie przypada mi to do gustu ze względu na audio. To audio w ogóle do mnie nie przemawia. I yy, gdyby chociaż można było sobie może zmienić ton, yy, już bardziej bym częściej do tego programu sięgał. No niestety, no jest to dla mnie drażliwy dźwięk, po prostu on mnie denerwuje. Przy takiej ilości nasyceniu, tak jak teraz chodzimy, a to jeszcze nie jest aż tak bardzo nasycone, nie? W miejscach niektórych po prostu nie da się.
No, nie da się, bo...
A już w ogóle, jeżeli włączymy teraz żelazo, no to, no to, to dramat.
Nie, nie, to jakbyśmy All Metal włączyli, to nie ma opcji.
Także dziwię się w ogóle, że jest taka opcja, żeby to odblokować, nie?
No, tak jak mówiłeś, Australia, czysty teren. Patrz, też ładnie pokazał. Ale zjedź, zjedź szeroko.
Przebije za każdym razem.
Przebija. A patrz, to te, tą dwudziestkę czwórkę małe cewki niektóre nie pokazywały.
No to mówię, że naprawdę ten Gold robi robotę. Kiedyś pamiętam, że wróciliśmy też z jednego z wyjazdów, ułożyliśmy chyba dwanaście gwoździ, jeden kolor pomiędzy nimi. Właściwie z tego co wiem, to praktycznie ten kolor się stykał z tymi gwoździami i też pokazywał w tej samej ustawieniu.
Mhm.
Także jest to ciekawe, jest...
A, ja, yy, a jakie I D ci pokażę?
Teraz, bo... Co się stało? Patrzcie. Pochwaliłeś i zniknął.
<laughs>
siedem.
Ale nie ma już tak jak było. A zwolnij, spunktuj. Teraz spróbuj szeroko.
czternaście I D. No ciekawe. Wiesz co, może się dostosował, bo ja położyłem wykrywacz na ziemi.
No to przejdź kawałek, wróci i zobaczymy.
Ciekawe.
No i takie mamy właśnie zagwózdki z tymi naszymi sprzętami. Laboratoryjnie wychodzi wszystko pięknie, ładnie, a w rzeczywistości w terenie jest totalnie inaczej.
Czekaj, odświeżę kanał.
Yy...
Dlatego nie ma miejsc przeszukanych, powiem wam szczerze. To jest dowód na to, że jeżeli ktoś mówi, a nie idę tam, albo nie warto tam iść, bo teren już jest przeszukany. Nie. Nigdy nie będzie przeszukany.
No,
Nawet ziemia, która nie jest ruszana przez dziesięć lat, nigdy nie będzie w pełni przeszukana. I tego jestem pewien. Dlatego to hobby zawsze będzie w jakiś sposób istnieć.
było i nie ma.
Było i nie ma. <laughs> Tu fajnie. Patrz, żelaza żadnego nie pokazuje.
Tak.
Czy to działa i kolor jest wyłuskany. Niestety.
To na to nie ma siły.
Magia.
Nawet E-Trac to pokazywał.
No meteor to meteor.
Tak. <laughs>
Widzisz, on łapie to, ten cel właściwie, nie? Widzisz? Bo normalnie powinien by go dawać. A on już tu wchodzi. Tak mi się wydaje.
Fox ma niską przewodność, więc dlatego może. I złoto, do którego jest przystosowany, pokazuje bardzo dobrze.
No idealnie. Ale patrz, jak sobie dobrze radzi w tych maskowanych yy, yy, celach.
Tak.
I wchodzimy na to nasze premium. Yy, teraz dokładnie nie pamiętam, ale to już zacznijmy od tego.
Jest.
dwanaście I D jest.
Jest.
Nie wiem, gdzie to jest.
Dobrze machasz, troszkę do przodu spróbuj.
To jest mała rzecz?
Taka spinka głęboka, no bardzo głęboka, trudny cel.
I D jedenaście dziewięć. I to bym na pewno, to by mnie zatrzymało.
A spunktuj go króciutko, czy wtedy byś podjął decyzję na temat kopania. Ja osobiście bym nie kopał. Grzebnąłbym nogą, jeżeli by nie wróciło, to bym, to bym nie kopał. Jeżeli by wróciło, to bym kopał.
Ja w takiej sytuacji robię tak, jak zrobiłem teraz. Włączę sobie namierzanie, najeżdżam, wyłączam i spróbuję go spunktować.
No,
No nie wychodzi, prawdopodobnie jest to, to jest właśnie ten, to jest ten moment, to, to jest ten moment, moment chwili, że albo fajnie wszystko wraca i decydujemy się go podjąć, albo nie.
no teraz widzicie, ile celi mijamy przez to, że mamy niestabilne audio, niestabilne I D i, i...
To oczywiście jadzie ja.
Tak. Szeroko, szeroko, bo to jest przed tym.
Tu też
O, to jest bardziej tu niż tam. Widzicie, jaka jest różnica między programem jednym a drugim?
sześć, siedem.
To jest depozyt srebra na jakieś sto dwadzieścia...
Tu, dobrze?
Nie, tam jest coś innego.
To nie pamiętam, gdzie one są.
Rzymka już miałeś tutaj?
Tak, złapał. Tego, tu, tu, tu.
Czekaj, czekaj, bo ja nie pamiętam, gdzie jest. Tak, tu.
No nie wiem, co łapię, bo nie, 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 nie wiem, gdzie to dokładnie jest.
No i dobrze. <laughs> Ale to jest jednak, pokazał cele, ale jednak ta niestabilność jest minusem.
Nie wraca. Po obejściu wraca, nie?
Znaczy na pewno zaczął sygnalizować cele w suchym gruncie, których wcześniej nie, nie sygnalizował.
Który wcześniej nie, nie sygnalizował. I to jest
Czyli ten program Gold y, musi być coś na nazwie jakiegoś pseudostatyka, y, troszeczkę lepiej działa. No tamtego Rzymka też chcę pokazać, tak?
tutaj, tak?
Nie, do przodu, do przodu. Tam jest jakiś śmieć.
No tutaj coś jest ewidentnego.
Jeszcze do przodu. Tutaj.
Ewidentnie, ale widzisz, znowu jest bardzo głęboki cel i wiadomo, kopiemy wszystko, mamy wyłączone żelazo, ale daje dwa, cztery i później jedenaście i dwa, cztery, dwa, cztery.
Czyli jeżeli wyłączymy sobie jedynkę i dwójkę, co bardzo dużo ludzi robi, że jedynki i dwójki się nie kopie, to połowę tych celi nie wykopiemy.
To nie znajdziemy tego.
Tu trzy, cztery, osiem, teraz siedem, sześć.
O. A to jest bardzo fajny cel, to też jest jakaś tam spinka przyłożona cegłą.
A niektóre osoby już w ogóle by pomimo tych ustawień nie kopały nic praktycznie dzisiaj na tym polu.
No nie, no bo tutaj nie masz nic stabilnie. Znaczy większość by wyłączyła ten program, podejrzewam.
Tu pokazujemy tylko, jakie są możliwości, nie, tego programu.
Tak, tak.
Więc tu złotko pokazuje.
No, do tego jest stworzony. Bo czekaj, ja ci pokażę dokładne miejsce, gdzie on jest.
No tak by tam było, gdzie masz buta.
Właśnie. Tu jest dokładnie, tu.
Tu?
Nie tu, tylko tu.
No to może pokazać coś innego. Tak sami widzicie. Musiałbyś kopać tu, tu, tu i tam, nie? Ale może ten sygnał...
Czyli drugiego złotka nie chcę widzieć. To jest prosty cel. Już daję chociaż w jedną stronę, czyli zdecydowanie lepiej niż... No ale nie do kopania.
No nie. I teraz ten.
A spróbuj z drugiej strony obejść, tak jak ja przedtem, czy tam coś jest, co go maskuje?
Jest coś, bo się I D bardzo zmienia.
Mhm.
Tamtej, z tamtej strony I D jest stałe, a tutaj jest bardzo wysokie, bardzo niskie.
Jest stabilniej. Takie mamy warunki. Warunki bardzo naturalne, zbliżone do prawdziwych. E, cele głębokie, płytsze, sreberka, złotka. W ceramice, bez ceramiki, z cegłami, w doniczkach.
Z koksem, bez koksu.
Naprawdę. Mm,
I na, i na naturalnie bardzo ciężkim gruncie, nie? Dodatkowo, więc
plus to, co się stało, czyli tak jak wyschła góra, widzicie?
przy dziewiętnastce super to widać, jak to <laughs> bardzo wyschło.
No tak, jest spękane tutaj wszystko. E, po prostu mm, faza gruntu, cały ten grunt, odczyt zmienia się również przy jego wilgotności. To bardzo dużo, bo tutaj się zmieniło o dwanaście trzynaście nawet, nie?
Tak, tak. Przesuwa się spektrum po prostu.
E, gdybyśmy użyli program Pole jeden lub Park jeden, to tutaj odczyt gruntu w ogóle będzie całkiem inny, ale to też o tym kiedyś powiemy, jak to wygląda. A jest to zrobione jakby sztucznie. Dobra, sprawdzimy sobie teraz jeszcze tego misia. Misia dziadzia. No i mam dziadka, dziadka z Marsem. Nie na Marsie, ale z Marsem. Mm.
Wygląda to w ten sposób, że ustawiamy sobie program Prospecting. W prosty sposób, cyk. S A T na maksa, czyli HyperSat, prawie że na maksa. Threshold będzie no, słabo ustawiony. Nie chcę go słyszeć po prostu, jest w tak zwanym trybie cichym. Grunt jest w trackingu, czyli cały czas będzie mi podawał jakby i śledził grunt. Będę wszystko pięknie widział. Włączę sobie, daję na maksa, ujmuję minimalnie. I teraz tak, w prawym narożniku mamy fazę gruntu, odczytuję grunt, jak on wygląda. Jak widzicie, bardzo wysoko, osiemdziesiąt cztery, to jest około siedemdziesiąt przy tak suchym gruncie. Tutaj będziemy widzieć w lewym narożniku I D celu, a tutaj możliwość jakby tego prawdopodobieństwa żelaza. No i co, jedziemy po kolei, zobaczymy, jak tryb Gold, właściwie Prospecting, czyli do poszukiwania również złota, działa w tym wykrywaczu. Powiem Wam, że ja używam głównie tego trybu. Można w nim włączyć rozróżnianie kolorów i żelaza. Działa to fajnie. Tu mamy ten nasz wspaniały kamień magnetyczny, który robi olbrzymie problemy. No a tutaj byśmy po dźwięku na pewno kopali. Prawdopodobieństwo żelaza jest czterdzieści pięćdziesiąt. Przeskakuję do koloru. Ja kopię ten cel. Jedyneczka. Mamy wszystko tak, jak mamy mieć. Jest ok. Jak słyszycie, do kopania bez problemu. Dwójka daje bez problemu sygnał. Po spunktowaniu mamy go mocniejszy. Plus osiemdziesiąt jeden, trzydzieści procent. Ja trójkę słyszę, ona lekko przyfaluje. W mokrym gruncie bez problemu. Tutaj jednak pewnie bym przeszedł nawet w słuchawkach. Tym bardziej, że nie pokazała mi I D. Czwórka. No nie ma co komentować, bez najmniejszego problemu. Żelazo, kolor, żelazo, kolor. Punktujemy. Piękny kolorek, dwadzieścia procent szans na żelazo. Nie wiem, czy słyszycie różnicę między Equinoxem a tym wykrywaczem. Tam było zdecydowanie dźwięków mnóstwo, kanonada, która gdzieś tam pewnie po czasie męczy.
Więcej dźwięków. Kanonada.
Ja to słyszę, punktuję.
Tak.
Plus dziewięćdziesiąt cztery, trzydzieści procent szans na żelazo, czyli sygnał do kopania. Siódemeczka, wysokie I D, dwadzieścia procent szans na żelazo. Ósemka, bez problemu, blisko, wysoko, szeroko, szybko. Takie cele to nie jest problem dla tego wykrywacza. Dziewiątka, Jest
Jest.
kolor żelazo, kolor żelazo. I co robimy? Punktujemy.
Prawdopodobieństwo żelaza trzydzieści. Idealnie.
Ja to kopię.
No wiadomo.
Pewnie będą przypadki, że kopnę żelazo zamiast koloru, ale to trzydzieści procent szans na żelazo. Czasami przeskoczy, przy wypunktowaniu jest. Tu są dwa cele. Słyszę jeden, drugi. Jeden, drugi. Do kopania. To jest ciekawostka. W słuchawkach to słychać zdecydowanie lepiej. Tu jeszcze jest ta dwupasmówka. Jakbyś podszedł bliżej, to będzie to słychać. I mamy I D na plusie. Na łapie kamery. Plus osiemdziesiąt pięć, plus pięćdziesiąt pięć, trzydzieści procent szans na, na żelazo. Trzynastka. Mamy depozyt.
Super.
Czternastka, mamy depozyt.
Ale nie mamy baterii, dwa procent się zrobiło, Mirek. Nie nagramy tego dzisiaj.
Musimy. Piętnastka jest. Szesnastka jest. Siedemnastka jest. Osiemnastka jest. Dziewiętnastka jest.
Trochę się śpieszymy, bo bateria nam padła już w jednej i w drugiej kamerze.
Dwudziestka jest. Kolor do żelaza do kopania.
dwadzieścia dwa. Nie.
Od prawej do lewej tak, od lewej do prawej nie, czyli nie. Podobnie jak ma, na małej cewce, ale troszkę gorzej. Mm, raczej bym minął. Tu słyszę trzy rzeczy. Po spunktowaniu
No tak samo jak ja na Goldzie.
jest żelazo, żelazo, kolor, żel-, kolor, czyli oszukuję. Kopiemy
dwadzieścia siedem.
bez problemu. dwadzieścia osiem. No tutaj było słychać obok żelazo, ale ten kolor bez problemu. dwadzieścia dziewięć. Mamy Rzymek. Tutaj gdzieś jest, tutaj muszę go namierzyć. Tu jest.
Jest.
No, nawet dzisiaj nie widziałem, usłyszałem go. Yy, Głęboka jadzia.
Jest.
Bez problemu. Tutaj mamy tą e, taką spinkę bardzo głęboką pod ceramiką. Mi daje sygnał, zatrzymuje mnie. E, czterdzieści siedem plus, trzydzieści pięć plus. Do kopania. Piękny depozycik, który kopiemy. Plus dziewięćdziesiąt cztery. Kolejny piękny depozyt na siedemdziesięciu paru centymetrach do kopania. E, tu gdzieś mieliśmy Rzymka.
Do kopania. Choć czasami przeskoczy do żelaza, ale dwadzieścia procent szans na żelazo. Yy, następna szpilka, yy, nie szpilka, tylko spinka. Bez problemu. Złotko. Nie widzę, gdzie jest, ale słyszę. Ono gdzieś tu było, muszę go... O, to jest tutaj.
jeden procent.
Kolejne złotko.
Jest bardzo delikatny dźwięk.
Do kopania. Pierścień.
Ewidentnie nowy monel.
Bardzo trudny.
Tak.
I I D do plusa. Ale trudny cel.
Ekstremalny cel.
Trudny.
Moneta zakopana pod kątem trzydziestu stopni, czyli sygnał wiadomo rozchodzi się. Czekaj, bo jestem z tyłu. Przepraszam.
Kopiemy.
Elegancko. Czyli mamy to. Udało się.
Mamy to, udało się nagrać. E, słuchajcie, mm, macie M X T, musicie mieć e, tą cewkę. Naprawdę to jest, to jest e, sześćset chyba parę złotych zapłaciłem za to, za wykrywacz półtorej klocka.
Nie ma dwóch słów. To jest po prostu jak Bonnie and Clyde, Romeo and Juliet,
Tak, mamy lokowanie produktu.
jak Mirek i Jacek. <laughs> Dobra, jest.
Yy, Mars M D. Jak to było powiedziane wcześniej?
Albo jak Top and Digging.
Współpraca ukraińska, jak, a <laughs> jak Toby Digging, tak?
Tak. Tak.
Słuchajcie, wykrywacz. E,
<laughs> Idealna fuzja amerykańskiej nowoczesności i ukraińskiego konserwatyzmu albo na odwrót.
tak, ja bym powiedział cokolwiek innego o tych ukraińskich e, akcjach, ale nie mogę na antenie.
To już tam nieważne. Nie.
E, w każdym razie cewki robią bardzo dobre. E, wykrywacz dla mnie w tym momencie staje się głównym sprzętem z dwoma cewkami. Z tą i z ceweczką Sefa sześć na osiem, z którą spędziłem ostatnio kilka dni w terenie.
Hmm.
Genialny sprzęt, naprawdę.
A mi ten zestaw ukraińsko-amerykańsko-polski złamał znowu zęba. I muszę się zastanawiać, co ja właściwie teraz mam począć w świecie detektoryzmu.
Ale to, to Ukrainiec ci wybił zęba?
Nie, <laughs> ukraińsko-amerykańsko-polska fuzja w twoich rękach.
<laughs> Polak potrafi.
No.
Nie, jak to? Polak wola pomoc.
Po, pomoc, pomoc. <laughs>
Mam nadzieję, że pomogliśmy Wam w doborze sprzętu w tak trudnych warunkach, w bardzo wysokiej mineralizacji spowodowanej nie wiadomo czym tak naprawdę, bo jest sucho, twardo.
Codziennie są inne warunki, troszeczkę inne wyniki mogły być, tak de facto, codziennie mógłby być troszeczkę inny wynik.
Mógłby być.
Mógłby być.